Wspomnienia. Odbyło się spotkanie z policjantem Bezpieczna droga do i ze szkoły. Odbył się Dzień Chłopaka. Uczniowie brali udział w pokazie historycznym Ku Niepodległości. Odbyła się wycieczka autokarowa do Warszawy, do Centrum Nauki Kopernik. Uczniowie zwiedzali Stare Miasto. W październiku Akademia z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Wycieczka uczniów do teatru na sztukę Kawka Podróżniczka z wody Księżniczka. Udział uczniów w występie cyrku Obimbolando. Odbyło się ślubowanie klasy pierwszej. Uczniowie brali udział w akcji Szkoła Pamięta. Zapaliliśmy znicze na grobach pracowników szkoły. Całoroczne porządkowanie grobów żołnierskich. W listopadzie Dzień z muzyką poważną, 200. rocznica urodzin Stanisława Moniuszki. Uroczysta akademia z okazji stulecia niepodległości. Udział w Marszu Niepodległości, wspólne śpiewanie hymnu. Udział uczniów w występie łódzkiego duetu akordeonistów. Udział w projektach Nie pal przy mnie proszę i Czyste powietrze wokół nas. W listopadzie odbyła się również dyskoteka Andrzejkowa. Miesiąc grudzień. Mikołajki w szkole, udział uczniów klas młodszych w pierwszym turnieju gwiazdkowym w Czermnie, wyjazd do Teatru Muzycznego w Łodzi na balet Dziadek do Orzechów, udział w przedstawieniu teatralnym Cenne Rady, wyjazd klas młodszych do Przedborza do Figloraju, wycieczka do kina w Kielcach na film Kraina Lodu 2, udział uczniów w szkolnym konkursie Kalendarz Adwentowy, udział w akcji Góra Grosza, Jasełka i Wigilie klasowe. W styczniu uczniowie brali udział w pokazie historycznym Wrzesień 39. Odbyła się uroczysta akademia z okazji Dnia Babci i Dziadka połączona z poczęstunkiem ufundowanym przez Radę Rodziców.